Dobra, tylko coś tutaj ten, jak obiecywali ta, no, to działanie zniszczeń coś tak słabo działa. A nie, o kurwa, dobra. Ty, ja co chwilę coś gadam, a aż mi zacięło, nie? O kur...
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w takim innym odcinku, a raczej to jest odcinek, gdzie mówię o swoich wrażeniach z bety Battlefield 2042, w którym grałem właśnie w betę dokładnie tydzień temu.
Dobra, tylko coś tutaj ten obiecywali działanie zniszczeń coś tak słabo działa. A nie, o kurwa, dobra. Ja co chwilę coś gadam.
I powiem wam szczerze, że bawiłem się świetnie. Tutaj na ekranie będziecie mieli moje zapisy, moje klipy, które udało mi się tam nagrać specjalnie dla was.
Aż mi zacięło, nie? O kur...
I powiem wam, że bawiłem się w tej becie wyśmienicie.
Zajebiste.
To jak na samym wstępie widzieliście, było to tornado. I to tornado praktycznie zgarniało mnie do samego środka, do samego centrum tego, co się tam właśnie działo. I mnie praktycznie nie wypuszczało, także to tornado jest oczywiście na plus, nie? I oczywiście ten wybuch, który też widzieliście, bo to tornado zmierzało w stronę tej rakiety. Tak, więc to tam sobie poszło swoją drogą, ja chciałem zobaczyć tą eksplozję, no i udało mi się jakoś tam wyrwać z tego tornada. I właśnie tak jak tutaj widzieliście, powstało takie jebut, że tak powiem, dość ogromne. I przyznam szczerze, że naprawdę bawiłem się bardzo, bardzo dobrze w tym Battlefieldzie, w tej becie. A co przyniesie właśnie oficjalna premiera i oficjalny ten już taki dostępny dla każdego Battlefield, no to się sami przekonamy. Mam nadzieję, że tam poprawię kilka błędów, bo to wiadomo, twórca Battlefielda, ogólnie twórcy, którzy się zajmują tym BF-em, no to wypowiadali się właśnie, a raczej wypisywali posty, że w odpowiedziach do fanów i do graczy wypowiadali się, że To jest wersja sprzed kilku miesięcy, dokładnie może z 2-3 miesięcy wstecz i obecnie ta gra tak teraz nie wygląda. Mam nadzieję, że to, co oni powiedzieli bądź tam napisali, w każdym razie mam nadzieję, że to jest właśnie prawdą, że ta wersja, którą mieliśmy w becie, była sprzed kilku miesięcy. Bo tam było naprawdę sporo błędów, tam lewitujące ciała, trupy, które się praktycznie same poruszały, gdy w nie strzeliliśmy, no to wiadomo, nie było obrażeń i tak dalej. Po prostu mogliśmy sobie strzelać, a oni też nas nie mogli zabić, no bo to były takie lewitujące modele postaci. Także tak to mniej więcej wyglądało. Też jakieś glitche, które no momentami psuły rozgrywkę. Wiadomo, jak to w betach bywa. No, kolejny raz kolejna firma nie była przygotowana na takie oblężenie graczy. Po którymś razie właśnie jak bawiłem się w tym tornadzie przy eksplozji tej rakiety, no to niestety wywaliło serwery. Centralnie wywaliło serwery, bądź straciłem połączenie w jakiś sposób. Ale bardziej mi się wydaje, że wywaliło serwery od zbyt dużego przeciążenia, od ilości osób praktycznie. Przepraszam was, że gadam tak chaotycznie, ale to nagrywam z żywca, nie mam nic tutaj kompletnie napisane, to co bym chciał powiedzieć, a mniej więcej mówię to, co mi tutaj właśnie przyjdzie na myśl. Ten odcinek już miałem nagrywać troszeczkę wcześniej, ale że tak nie miałem się praktycznie jak za to zabrać, nie wiedziałem jak, więc postanowiłem, że tutaj puszczę gameplay z BF-a, który tam mi się udało jakiś nagrać, a tych klipów było dość sporo. Ja nie wiem, czy uda mi się tutaj to wszystko tutaj wrzucić. Zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie wychodzi ten jeszcze Hazard Zone. Hazard Zone będzie dostępny na premierę tak jak chyba ten Battlefield Portal z tym pierwszym sezonem, który oni wypuszczają. W Hazard Zone, no niestety wątpię, że większa część moich znajomych, czekajcie, się tylko napiję. Większość część moich znajomych wątpię, żeby kupiła tego Battlefielda na premierę. Ale w każdym razie na pewno, gdy Battlefield będzie miał już swoją premierę, troszeczkę się tam ogramy, no to będą również streamy z Battlefielda, jak i uwaga, z Forza Horizon 5. Już tutaj mówiłem na kilku odcinkach i na streamach, że Forza Horizon 5 też kupię. I uwaga, będzie można ze mną zagrać na streamie dość często w Battlefielda i w Forza Horizon 5. Z tym, że to jest odcinek o Battlefieldzie, Więc tutaj przestaję gadać o Forzie. Może zrobię odcinek, jeśli będziecie chcieli o Forzie Horizon. Bo na NFS-a się raczej nie doczekamy w tym roku i podejrzewam, że w przyszłym możemy też się nie doczekać. Także Forza Horizon to raczej będzie idealny wybór, jeśli chodzi o wyścigówki. Co do Battlefielda, no to do Hazard Zone, który niby jest tam trochę podobny do Tarkowa, raczej wątpię w to, z tego co widziałem po zwiastunie, no to w Hazard Zone będziemy musieli mieć ekipę czteroosobową. Ja wątpię, żebym miał ze swoich znajomych tu z klanówki, którą mam na Discordzie, żebym miał właśnie 4 osoby, więc na 200% będzie można ze mną pograć na Hazard Zone, na zwykłych meczach, ale wiem, że zapewne będziecie chcieli pograć sobie też w Hazard Zone. Także nie będzie problemu. Na streamach będzie można sobie zagrać. Będę też ogłaszał, kiedy będzie właśnie granie z widzami, czy to nawet poza streamem będzie można wbijać na Discorda.
Coś puścili, słyszę.
Tak jak cały czas można wbijać na Discorda, ale w tym momencie, no, jak wyjdzie Battlefield, to będzie można grać ze mną w Hazard Zone, kto tam będzie chciał, nie będę już robił żadnych ograniczeń wiekowych, że tak powiem.
Jakiś ten perk puścili. A, o Dobra, to już wiem, o co chodzi.
Więc śmiało będzie można popykać.
Spierdalać trzeba, ty. A gadałem, że mało tych rzeczy tu dodali.
Kurczę, no tak w zasadzie nie wiem, co tu więcej dodać, bo
Ja pierdolę, nie? Tak, bo ja sam to zagrywam, cofam się, a zagrywam.
naprawdę w tą betę bawiłem się bardzo dobrze. Troszeczkę tak poczułem powrót do korzeni, tak jakby do Battlefielda trójki.
Kurwa, też chcę tam. <laughs> Idę.
Poczułem też trochę tak lekki, jakby lekkie zalążki Apexa w tym BF-ie, bo to było też takie przyciąganie liną, co mi właśnie bardzo odpowiadało, że biegłem, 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 chociaż to też było zaimplementowane w Black Opsie 4, w Call of Duty. Też było, że właśnie biegło się i można się było przyciągać liną. Nie już nie pamiętam, która to była postać, ale też można było się właśnie przyciągać liną do murów i tak dalej.
Jeszcze całą mapę, czy tak?
Można było się szybciej przemieszczać, także to też jest całkiem spoko.
Eee.
Mam nadzieję, bo tu będą prawdopodobnie dwie mapy, na których będzie się mieściło 128 graczy bodajże. Z tego co ogarniam.
A, bo to mnie
I tutaj wyczytałem na necie, to będą chyba tylko dwie mapy, na których zmieści się 128 graczy, także no będzie ciekawie.
wywaliło.
Na becie no raczej tyle nie było osób. Podejrzewam, że mniej niż 64, chociaż jeżeli w tej becie było 128 osób, no to tak to troszeczkę dziwnie wyglądało, bo niektóre miejsca albo ta mapa była po prostu za duża, albo no było po prostu za mało graczy.
Wszyscy do tego tornada lecą, nie?
Bo tak mi się wydawało miejscami, że w niektórych tych punktach, które przejmowaliśmy, no to było pusto.
A, ściąga mnie tam, ściąga, ściąga, ściąga na tornado.
Wiadomo, tam non-stop było prucie i tak dalej, strzelanina, ale no tak mi się wydaje, że w niektórych miejscach było po prostu pusto.
Ty, nie ma żadnej. Kurwa, ściąga mnie. Ja pierdolę.
Najbardziej chyba obleganym takim miejscem to był właśnie ten budynek, ten taki wysoki.
O kurwa.
Nie wiem, co tam dokładnie się znajdowało.
Ja jebie.
I ta rakieta.
Dobra, ale niech mnie wypuści.
To praktycznie były najbardziej te dwa miejsca najbardziej oblegane.
Nie wypuści mnie. A, dobra.
Tak samo te punkty. Już nie mieliśmy A, B, C, D, w sensie no mieliśmy A, B, C, D i tak dalej, ale mieliśmy na przykład A1, A2, B1, B2, C1, C2, D1, D2, czyli mieliśmy tak jakby dwa sektory tych punktów.
Kurwa, prosto na mnie, nie? Już nikt się nie strzela.
No to też całkiem spoko, bo na przykład zajęliśmy jeden, no to już musieliśmy zająć ten drugi, żeby utrzymać cały ten punkt. Także to akurat było całkiem spoko. Jestem ciekawy po prostu jeszcze kilku tych innych map, które mają tutaj wcisnąć na premierę, mają się pojawić, że tak powiem. I samej tej rozgrywki, jak troszeczkę została zmieniona. Do tego trybu Hazard Zone to się sami przekonamy na własnej skórze, że tak powiem, na premierę. A premiera tuż, tuż, bo dokładnie 19 listopada. No i co by tu więcej dodać? Zapraszam Was bardzo serdecznie do tego Battlefielda, jeżeli już zakupicie. Wbijajcie na kanał Discord i będzie można ze mną właśnie zagrać. Każdy link pod każdym odcinkiem działa Discorda, także nie piszcie mi, że albo nie mówcie mi podczas streamów, że linki nie działają. Na streamie oczywiście mogą nie działać, bo ten link był przestarzały, ale już to też zmieniłem, więc wszystko powinno być gitara. Także w zasadzie to by było na tyle. Opiszcie mi, napiszcie mi swoje wrażenia z Battlefielda, z tej bety, która właśnie się odbyła tydzień temu. A ja zapraszam Was na kolejny materiał, który pojawi się z Tarkowa pod tytułem Czy kończę z Tarkowem, bo już praktycznie ostatnio miałem dość Tarkowa, już totalnie dostałem takiego rage'a, że myślałem, że wywalę klawiaturę przez okno albo sam sobie w łeb nią walnę, nie? Bo już takie rzeczy się tam działy, że masakra. Także dajcie znać, czy odcinek Wam się podobał. Opiszcie swoje wrażenia w komentarzach odnośnie tej bety Battlefielda, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało. I widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej hej!
Inną klasę. Coś puścili, bo system shutdown. Co jakiś ten perk puścili. A, o kurwa! Dobra, to już wiem, o co chodzi. To spierdalać trzeba, ty. A gadałem, że mało tych rzeczy tu dodali. Ja pierdolę, nie? Bo ja sam to zakrywam, cofam się, a zakrywam to. Kurwa, też chcę tam. <laughs> Idę.
US forces have a clear advantage. They hold too many sectors.
O pierdolę. To niszczy całą mapę, czy to? Po prostu zwykłe tornado. A, <laughs> napierdziela tam. Zobaczymy, jak z helki to wygląda. A, bo to mnie...
Not bad. Return to the engagement.
Ol mnie wywaliło.
US forces control Alpha Sector.
Wszyscy do tego tornada lecą. Ja pierdolę. O, ściąga mnie tam, ściąga, ściąga, ściąga na tornado. Ty, nie mogę odlecieć. <laughs> Kurwa, ściąga mnie. Ja pierdolę. <coughs> O kurwa. Ja jebie. Dobra, ale niech mnie wypuści. Nie wypuści mnie. O, dobra. Kurwa, prosto na mnie, nie? Już nikt się nie strzela teraz.